Cześć ludziska, wracam ponownie w następnym filmiku poświęconym Call of Juarez Cartel. Przyjrzymy się dalej, jak to tutaj wygląda, żebyście mieli troszkę większy pogląd. Jeden filmik, myślę, że byłoby to za mało.
Araña was here, bitches. Let's get back to the car before somebody sees us.
Musimy wrócić do samochodu, z tego co widzę.
Where is that second field?
Not far. We take that out and whatever else we can find.
Nie mamy stricte, widzę tutaj narzuconej jednej ścieżki, możemy sobie tutaj chodzić.
I want then. Easy in,
Zobaczmy jeszcze na starcie, czy coś mamy.
easy out.
Bądź na selekcie.
Where the hell are we going?
Okej.
Over by the river. It's not far.
Nie ma nic ciekawego poza e, możliwością tutaj przejrzenia, dołączenia kogoś z tego co widzę.
From there we have another little hike in the woods.
Po sieci. No, coś się dzieje. Włącz T K,
Have the right to die, and if you need a lawyer,
czyli te swoiste spowolnienie. Teraz możemy niczym predator napierdzielać. Jest tu jeszcze jakiś wróg? W tej chwili chyba nikt. No, jakiś samochodzik przyjechał. Także próbujemy ich tu pościągać, przeładujmy. Jeszcze chyba jeden został za drzewkiem. Nad wyraz celny widzę gościu.
Shit, do you ever practice with that piece?
A jeszcze jeden tutaj. Myślę, że chyba to wszyscy.
I think the bear's gonna be chilling a little early this year.
Która fura nasza?
yeah, let's get out of here before they get the munchies.
Quick!
Chyba żadna z tych. Zróbmy małą rozpierdziełchę. Jednak wybuch. Pojazd. Dobra, czekają na mnie partnerzy. Całe szczęście, że akurat... O fuck, wybuch drugi. Także ostatni zapis. Wcześniej samochód nie, wybu- nie wybuchł. O, jaka ładna macha baraka.
Where is that second field?
Not far. We take that out.
Także próbujemy jeszcze raz. No niestety, sorki. Wcześniej samochód nie wybuchł, więc tutaj spodziewałem się, że też będzie luzik.
Easy in, easy out.
Where the hell are we going?
Over by the river. It's not far. From there we have another little hike in the woods.
Jak wiecie, gram tutaj razem z wami po raz pierwszy. Widzę tutaj ten tytuł, więc czasami może jakiś fail być, ale nieważne, ważne, że wy przyglądacie się i widzicie, jak ta gra wygląda. A co za tym idzie, możecie się zdecydować bądź nie na załatwienie sobie tego tytułu.
Remain silent and die like a motherfucking bitch.
Na tym spowolnieniu jest ok. Możemy pościągać sobie na spokojnie tych ludzi.
Dobra, teraz już wiem, co mnie czeka, więc nie dam się tutaj tak zaskoczyć i rozpierniczyć. Wcześniej, tak jak mówię, tylko samochód się palił. Teraz postarajmy się, żeby on wybuchł, zabijając nam tutaj kilku przynajmniej z przeciwników.
Shoot! God damn it!
Drugi ściągnięty, trzeci za drzewem też ściągnięty, ok. Jeszcze ktoś jest?
You see any more of them?
Nie widzę. Rozpieprzmy samochody. Ten jest niewybuchający chyba. No widzicie, nie wszystkie samochody wybuchają. Miałem rację. Dobra, lecimy dalej.
He's gonna be chilling a little early this year.
Yeah, let's get out of here before they get the munchies.
Quick!
Wsiadamy, ok.
Get in the car!
We aren't surprising these vatos. I'm guessing they heard the gunfire.
Yeah, unless they're deaf.
Widzę, że mogę tutaj też w roli strzelca w tym samochodzie tutaj zmieniać pozycję. Tylko po cholerę szybę wybijała. Nie mogła jej otworzyć. Niszczy, niszczy swój samochodzik. No ale widać, ma za dużo kasy. Widzę jakieś helikoptery.
Should we head into the woods?
To tyle w kwestii zaskoczenia, tak jak widzicie. Także zasuwamy pojazdem. No i trzeba będzie uważać znowu na te wszystkie ciężarówki i tak dalej i tak dalej.
You sure
What the fuck, wjechał na mój pas, nieładnie.
Hell else would be driving like that?
Nieładnie, panie kierowco. Kto panu dał prawo jazdy?
Just keep moving!
No nie gra się jakoś mega źle, nie gra się też jakoś mega dobrze.
shooting me?
Taki typowy średniak. Dwie stówy na pewno za tą grę bym nie dał. O fuck, kabum. Ale teraz, gdy już jest o wiele, wiele tańsza, to można się pokusić o, o załatwienie sobie tutaj e, tego tytułu. Widzę, że kosić możemy ich na maskę też, przeciwników. Możemy ich zapoznawać z grillem naszego samochodu.
All right, this is as far as we can go with the car. From here, we'll have to
O, chyba dookoła trzeba jechać.
Can you hear that? They're looking for us.
Opuśćmy pojazd, ok. Widzę, jakaś trofka wpadła. Granacikiem też możemy rzucić, zobaczymy, czy coś się rozpieprzy. Chyba nie. Mając y, dwa pistolety w dwóch dłoniach strzelamy po prostu stosując y,
Can you see it?
No.
L jeden i R jeden, ale nie mamy aimu.
Fantastic.
No dość dziwna ta animacja tutaj śmigania po wodzie. Nieważne. Zmieńmy na naszego M P pięć w tym przypadku.
Hey, over there! We got company!
Ja widzę, że miejsce na karcie niestety powoduje to, że będziemy musieli e, troszkę krótszą tą część tego filmiku nagrać, ale nieważne, myślę, że w zupełności dwa filmiki, jeden krót, jeden normalny, drugi krótszy, spokojnie Wam wystarczą, żeby, żeby się zdecydować bądź e, nie zdecydować na ten tytuł. Widzę, powoli zaczyna brakować amunicji, ale ja nie zbieram tej po wrogach teraz, bo nie chce mi się. E, po prostu tak poglądowo na razie tylko włączam ten tytuł, więc... Okej, kolejni wrogowie. Nad wyraz celni, bo jak tylko widzę ich, to zaraz widzę, że ktoś mnie trafia, co obrazuje ta dziwna animacja
You know you don't have to do this all by yourself. Think that was the last one.
krwi czy cholera wie czego na ekranie. Jeszcze tam gdzieś jeden był przy drzewie. Chyba że się mylę.
Quiet now. We're getting close.
Dobra.
I don't know, Holmes. He don't answer. Call again. Who are these? Oh, fuck. Here they come! Chingada madre! Ahead!
Dobra, końcówka amunicji, jeżeli chodzi o to M P pięć, chyba że tu coś leży. Okej, dobra. Uzupełniliśmy trochę nasz magazynek.
Fucking kill you! Right!
Także teraz trochę pozbieram tej amunicji, żebym nie musiał tymi pistolecikami zasuwać. No jest tych celów trochę, ale radzimy sobie w zupełności.
Where the hell are you, McCall?
Troszkę nie widać tych wrogów między tymi krzaczorami.
If we weren't watching your back, you'd be motherfucking dead.
Okej, padł? Nie, teraz.
Jeszcze ktoś został, czy już wszyscy? Chyba wszyscy. Tak jest, kolejny znacznik nam się tutaj włącza. Dobra, biegnijmy. Ktoś tam za kamieniem nam się czai. Ja widzę, że gdy przyl-, przylgniemy do jakiegoś drzewa, on tą broń odkłada. Czyli taki pseudo-cover system. Ale nie nazwałbym tego cover systemem. Ok, spróbujmy tutaj dookoła przejść. A, tędy nie przejdziemy, dobra. Tutaj akurat sugerują, żeby włączył tego T K-a, czyli ten spowalniacz czasu, ale ja tego nie zrobię. Myślę, że bez tego sobie tutaj poradzę.
Guess that's all of them.
No i co tutaj musimy zrobić? Chyba nic. W tym namiocie nie wysadzamy nic. Także zasuwamy dalej.
Prayers, Wolf.
Kolejne zastępy wrogów. No, czai się ładnie za drzewkiem. I może takie małe podsumowanko, bo widzę, że jeszcze dwie minuty mam miejsca na karcie. Eee, także w stosunku do pierwszej części na pewno jest to krok w tył. Eee, ale są nowe rzeczy dodane, tak? Mamy tutaj możliwość, że tak powiem, e, bardziej swobodnego poruszania się, czy właśnie tutaj, e, na zasadzie nie ma takiej stricte mocno wytyczonej ścieżki, tylko gdzieś tam możemy kawałek z lewej, kawałek z prawej śmignąć. Mamy też tutaj jakieś pojazdy z tego, co widzę na początku. Co dalej jest, to nie wiem. Przyjrzę się później.
Burn that shit down.
Na pewno będę grał, będę przechodził ten tytuł. Nie jest to jakiś mega shitowy tytuł, ale też nie jest rewelacyjny, tak jak mówiłem. Wy sami się zdecydujcie, czy chcecie grać w ten tytuł, czy nie. Ja powolutku się z wami żegnam. Oglądajcie ostatnią minutę tego gameplayu i tutaj próbuję dalej coś wykombinować, dalej tutaj zgodnie z tym, co mam w misji do roboty. Wysadzam kolejne namioty, także ludzi, ludziki, trzymajcie się. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam wszystkich i hej!
Fine. Spray those tags. Oh, shit. Ahead. Come on out, bitch.